Kiedy myślimy gęś, to oczami wyobraźni widzimy ją pięknie przyrumienioną, w całości upieczoną w piekarniku. To też to iście królewskie, świąteczne danie. Ale my przekonamy Państwa, że gęsina to także bardzo dobry wybór na co dzień, jeśli tylko mięso to podzielimy odpowiednio. Ja dziś proponuję pierś.
Mówisz i masz.
A ty, Bartku, co ty na to?
Bardzo y, dobry pomysł. Szczególnie, że o tej gęsi, o której mówiłeś, pewnie niektóry, nie, nie, nie jeden marzy, ale dzisiaj zrobimy gęś trochę w takim innym wydaniu, w naszym. Będziemy zaskakiwać smakiem, no i elegancją dania.
Gęsia skórka zwiastuje duże emocje. W tym wypadku są murowane, bo będą serwowane na talerzu przez duet kucharzy Agatę i Bartka. Czy uda im się podbić serce Iwony?
Agata, widzę u ciebie takie jesienne klimaty, dynia.
Dynia, bo gęś się kojarzy z jesienią, ze słodkimi smakami, a dynia to jest wspaniałe połączenie jednego i drugiego. Dynia Hokkaido, czyli taka mała, którą łatwo przygotować. I to od razu nawiązanie do piersi, piersi gęsich. Mówiłaś o całej pieczonej gęsi. Pomysł wspaniały, jednak nie, nie oszukujmy się, to wymaga czasu. Może niedużego zaangażowania, bo robić to właściwie samo, ale rodzina na obiad musi zaczekać. Z piersiami kwestia łatwiejsza, bo mniejszy kawałek mięsa i szybciej uda się nam go przygotować.
A w jaki sposób ty przygotujesz tę pierś z gęsi?
Moja pierś będzie robiona krótko, bo będzie w środku różowa, dlatego wystarczy, że ją obsmażę, a potem wstawię do piekarnika, gdzie spokojnie sobie dojdzie. Ale to jest, jak mówię, kwestia powiedzmy dwudziestu minut i posiłek jest gotowy, w odróżnieniu od pieczenia potężnego ptaka, co zajmuje już na pewno kilka godzin.
Co ci będzie potrzebne?
Dynia. Jak wspominałam, Hokkaido, a dlatego wybrałam ten gatunek, bo tej dyni nie trzeba obierać. Wystarczy ją umyć, wstawić do pieca, robi się samo. Do, do tego młoda marchewka, tak samo na jednej blaszce z dynią, w związku z tym błyskawiczne dodatki. Z dyni zrobimy puree, marcheweczki w całości, a na koniec, żeby pozostać w takim duchu wykorzystywania w kuchni wszystkiego, takie już niezbyt świeże pieczywo i z niego będą takie chrupiące mini grzaneczki, taka kruszonka z tymiankiem, który też z kolei świetnie komponuje się z jesiennymi smakami i gęsią, i dynią.
Brzmi doskonale. Ciekawa jestem, jaki pomysł ma Bartek. Czy bardziej mi przypadnie do gustu, bo ta propozycja Agaty jest świetna.
Y, ja <clears throat> może troszkę bardziej ekstrawagancko, y, ponieważ zrobimy tatar z gęsi, twój ulubiony tatar.
Wiemy doskonale, że y, uwielbiasz tatar, y, ale będzie taki no, nieklasyczny.
Tak.
Jak wiemy doskonale, że do tatara podajemy ogórka kiszonego, cebulkę. Te dodatki również będą, powiedzmy, mm, nawiązywały do klasyki, ale mamy szalotkę marynowaną w oleju porowym. Olej porowy, taka bardzo fajna ciekawostka. Tutaj przygotowałem taką marynatę do gruszki. Gruszka, y, również smaki jesienne. Mamy cynamon, mamy goździk, mamy ziele angielskie, liść laurowy i do tego ocet jabłkowy. Gruszeczka się marynuje, ona będzie do tego tatara. I, i co y, będzie bardzo ciekawe, kwaśna śmietana, ale wędzona. Mam tutaj taki specjalny przyrząd, tak zwany...
No właśnie zastanawiałam się, co to jest. Wygląda trochę jak pistolet.
Tak, jest to pistolet do wędzenia. Mam tutaj sianko, prawdziwe wędzarnicze sianko i będziemy tą śmietanę wędzić właśnie dymem ten, z tego, z tego sianka. Zaraz, za chwilkę pokażę, jak to będzie wyglądało. E, pierś z gęsi, bardzo ważny element i najważniejszy w tym daniu. Będziemy musieli go drobno zsiekać, bardzo fajnie, tak jak na tatara klasycznie, prawda?
Ale poczekaj, poczekaj, Bartek, czy ja dobrze zrozumiałam, że ty chcesz mnie nakarmić surowym mięsem?
Nie tyle surowym, co ono będzie przymarynowane tak mocno.
Surowym, surowym.
Okej. Nie mówimy tego na głos, bo Iwonka nam ucieknie zaraz. Iwonko, do samego mięsa dodam taki mocny jakby olej z jałowca i z rozmarynu. On delikatnie to mięso zamarynuje, że ono nie będzie takie do końca surowe. Ale uważaj, będzie naprawdę super, będzie zaskakująco, ekstra, ekstrawagancko, delikatnie, ale lubimy tak. I zresztą dobrze się yy, przekonałaś się o tym już nieraz, że, yy, że potrafimy.
No masz dar przekonywania, ale ja do tego surowego mięsa tak bardziej jak do jeża.
Ja ci tutaj pokażę, że na pewno jeszcze raz, po raz kolejny przekonasz się, że tatar może być wspaniały. Super.
Agata Jędraszczak, blogerka kulinarna. Kocha gotować, myśleć o gotowaniu i jeść to, co sama ugotowała. Z wykształcenia prawniczka, jednak to właśnie w kuchni znalazła swoje miejsce. Stara się gotować prosto, ale zawsze pysznie. Bartłomiej Witkowski, kucharz z pasji i z zawodu. Kiedy gotuje, nie liczy się nic innego. W kuchni jest czas na pracę i wykonanie zadania, a sukces każdego dnia osiąga się według niego tylko dwoma rzeczami – głową i sercem. Jeśli istnieje przepis na sukces w życiu, zaczyna się od wyboru odpowiednich składników. Dokładnie jak w kuchni. Potem przyda się natchnienie, trochę uwagi i cierpliwość podczas gotowania.
Ja smażę, ty tatar, więc nie smażysz.
I skórka musi być chrupiąca, prawda?
Będzie skórka chrupiąca, ale skoro mięso surowe, to jakie?
To znaczy surowe, najwyższej jakości przede wszystkim. Dziś ta gęś była bita o czwartej nad ranem.
Wierzę, ponieważ mięso jest bardzo wysokiej jakości, dlatego też nie boję się e, podać go, można powiedzieć, w tej formie surowej. Aczkolwiek, tak jak mówię, e, przełamiemy to mięso mocnym takim olejem konfitowanym z jałowca i z rozmarynu, gdzie to mięso delikatnie mi się, można powiedzieć, sparzy.
Mhm.
Taki tatar francuski jak robią, delikatnie mięso grillują, potem go, e, potem go siekają. Tu to mięso dostanie pewnej, pewnego rodzaju również obróbki, że ono takie surowe, surowe do końca nie będzie.
Jasne.
Czyli taką okraskę zrobimy, można powiedzieć. Do tego cebulka, do tego e, gruszka marynowana. Nie będzie to klasyczny tatar, będzie to powiedzmy wariacja na temat tatara. I to z gęsi. E, tak jak powiedziałem, bardzo wysokiej jakości mięso skłania mnie do tego, żeby faktycznie zrobić to danie, bo gęś przede wszystkim fantastyczne mięso, bogate w białko, w witaminy, e, w składniki mineralne, w, w i w dobry tłuszcz.
I w ten dobry tłuszcz.
To, co najlepszego tak naprawdę w piersi, w twojej piersi, gdzieś ucieka nam na zewnątrz, ponieważ skórę musimy wytopić, ale jednocześnie też chcemy, żeby była crispy, prawda? Ale ona niekoniecznie musi być sucha, ponieważ jeżeli na patelni ją usmażyłaś, no to w sobie dojdzie w piekarniku, będzie idealnie soczysta, prawda?
Tak, ale to jeżeli chodzi, wiesz, o tą soczystość gęsi, to trzeba pamiętać, że w wielu domach jednak się przepieka i, i bywa tak, że gro ludzi ma złe skojarzenia z pieczeniem mięsa, ponieważ bywa faktycznie, że, że się przeciągnie. Ale nie bójmy się surowego czy lekko krwistego mięsa, gęsiny, bo to jest doskonały smak i wtedy ona jest soczysta i wtedy jest pyszna.
I oczywiście, i powiedzieć taką małą ciekawostkę, może przy pieczeniu gęsi w całości, w większych kawałkach, tą temperaturę również. Musimy się bawić temperaturą.
Tak.
Często, często niestety ta, ta temperatura stu osiemdziesięciu do dwustu stopni w piekarnikach jest za wysoka.
Jest za wysoka.
Lepiej dać niższą temperaturę, dłuższe pieczenie, wtedy ta y, gęś będzie bardziej soczysta na pewno.
Tak. Szczególnie, że to się robi samo, prawda? Wkładamy brytwankę i tylko dajmy mu czas.
Tak jest, ale oczywiście też dobre marynowanie przede wszystkim. Używajmy dużo ziół, dużo przypraw, dużo jesiennych, fajnych przypraw i ziół, które możemy wykorzystywać. Tymianek, rozmaryn do gęsi, super. Ja w tym przypadku nadaję tutaj smaku, tak jak yy, słyszeliśmy, rozmarynu, jałowca. Takie smaki fajne, mocne, jesienne do gęsi bardzo pasują. Zresztą twoja dynia tutaj ekstra dodatek.
Mam nadzieję, że tak. Ja ci muszę powiedzieć, że i tymianek, i rozmaryn jeszcze dzisiaj w ogródku narwałam. Więc no słuchaj, wszystko najświeższe dzisiaj.
Wow.
Wiem z doświadczenia, że cała gęś w domu to duża radość, ale też nierzadko kłopot, bo jak ją podzielić? Oto instruktaż.
Mamy przed sobą polską gęś białą owsianą. Dlaczego taka piękna? No bo naszej rodzimej rasy. Jak sobie z nią poradzić? Oczywiście można ją natrzeć pieprzem, nasolić, majerankiem potraktować, czosnkiem z jabłuszkami, śliwkami i upiec. Ale można ją również podzielić na kawałki i wykorzystać bardzo, bardzo efektywnie.
Jak to zrobić? Zaraz wszystko stanie się jasne.
Odcinamy, proszę Państwa, skrzydełka. Wiadomo, że to będzie rosołowe na pewno. Krok po kroku.
Proszę bardzo, szyjka. Mamy tutaj, proszę Państwa, skórkę. O, i to jest na ten zwany gęsi pipek, faszerowany żołądkami i gęsim mięskiem na przykład, bo farszów, farszy jest wiele. Do tego odcinamy, proszę Państwa, szyjkę.
A co można zrobić ze skrzydełek?
Na Kujawach i Pomorzu uwielbiamy robić potrawki i to jest właśnie takie mięsko, które może być przeznaczone na potrawkę. Piękne udka ma gąska, one ważą między czterysta a pięćset gramów każde. Takie udka są fajne do konfitowania, czyli do gotowania w tłuszczu. Wystarczy potraktować solą, pieprzem, tak majerankiem, czosnkiem, pięknie natrzeć i w głęboki gęsi tłuszcz wrzucić, abyśmy mieli pięknie ukonfitowane. Tylko musi to robić tak pyrkać tylko, tylko się próżyć właśnie. A tu jest ten tłuszczyk, w którym próżyć gąskę możemy właśnie. I teraz to, co jest bardzo u gęsi cenne, czyli pierś gęsia, z której możemy wykonać, proszę Państwa, półgęsek, a więc ten rarytas kujawsko-pomorski wędzony zimnym dymem, taki na surowo, cieniusieńko krojony jak carpaccio, proszę Państwa. Wtedy jest to niebo w gębie. Nawet mówią, że szyneczka parmeńska się temu nie równa. Muszę Państwu powiedzieć, że po zbadaniu właśnie półgęsek wędzony zimnym dymem w laboratorium unijnym stwierdzono, że spełnia najbardziej rygorystyczne normy unijne, a więc nasze wędzenie jest wędzeniem bezpiecznym dla zdrowia i spełniającym wszelkie, wszelkie wymogi. No i teraz mamy jeszcze korpus, który jest przeznaczony na rosołek do wygotowania, proszę Państwa, lub na czerninkę, lub na jakąkolwiek inną zupę oprócz rybnej.
Pierwsza lekcja za nami. Czas na poczęstunek, co jest ulubionym przysmakiem samego eksperta.
Chciałbym Państwa tym dzisiaj poczęstować. I teraz tak, od udek odbieramy mięsko. O, odbieramy z drugiej strony, dlatego że pierś, pozwolicie Państwo, sobie zostawię jednak na półgęsek, a wezmę sobie mięsko z tychże udek. Otóż okrasa, onegdaj robiono to tak, że de facto rąbano w sztuczki gąskę, zasalano i wkładano do beczki, później wyciągano. Robiono na tym zupy, potrawy jednogarnkowe, eintopy rozgrzewające właśnie na zimę, tak się gęś przechowywało. Natomiast ta okrasa, którą wam Państwu pokażę, to jest okrasa, bym powiedział, dosyć, dosyć wykwintna, bo jest tylko z tego mięska chudego, z warstwą tłuszczu z, z udek. Ja taką uwielbiam, dosyć natłuszczoną, ona jest wtedy doskonała, no ale de facto ludzie mają troszkę uraz do tego białego, więc robimy to teraz właśnie z gęsich udek.
Pozostaje jeszcze mięso odpowiednio doprawić, czyli dosypać pieprzu, soli, majeranku. Wszystko dokładnie wymieszać i palce lizać. Mniam, mniam i pomyśleć, że to dopiero przystawka.
Będzie pięknie, jeszcze się dym z niej wydobywa. Piękny zapach. A sam smak? Zaraz sprawdzimy.
Gęsina sprawdzi się w postaci tatara, bo jej smak i wygląd łatwiej porównać do czerwonego mięsa niż do drobiu, kurczaka czy indyka.
Nóż też jest ważny.
Bo jak tatar, to raczej siekany niż mielony.
Rach, ciach, ciach tym sekatorem.
To niezobowiązująco to ja dynię zmiksowałam. Troszkę soli, troszkę soli i wiertełko.
Fantastico. Najlepsza kara, posiekaj dziesięć porcji tatara. <laughs>
Z Bartka wprawą to nie problem.
No i jest pięknie.
My tutaj gadu gadu, tatar posiekany, pire, widzę, jest y, prawie w gotowości, ale musielibyśmy zajrzeć chyba do pani Wilkowej, bo ona tam bardzo regionalnie.
Zmiksowane. Bardzo regionalnie, bo jak po pół gęsek, to tylko do nas.
Wędzenie jest obecne w polskiej kuchni od stuleci. Dziś łączy tradycję z nowoczesnością. Przez całe wieki zapasy mięsa solono, suszono lub wędzono na zimę. A półgęsek, jak pisał Kochanowski, jest dobry w zimie, kiedy uschnie na wietrze albo w gęstym dymie.
Półgęsek to już jest prawdziwy rarytas z gęsi, jest to najlepsze mięso z gęsi, są to piersi, nierozkrojone tylko w całości, które trzeba nasolić co najmniej na osiem dni. I tak tutaj też zrobimy, nasolę to. Trzeba go tak troszkę ładniej obrobić.
Tu potrzeba odrobiny wprawy, ale pani Wilkowej jej nie brakuje.
Grubo solą. Trzeba natrzeć.
Bo jak powiadano, sól jest dla jedzenia, a dusza dla ciała.
O, i tak przygotowany. Zostawiamy w chłodnym miejscu na co najmniej osiem dni. Co dzień trzeba go przekręcić z jednej strony na drugą stronę, żeby ta sól się równomiernie rozeszła. Tutaj mam przygotowany taki właśnie już po ośmiu dniach, co leżało. To jest nie w solance, tylko na sucho w soli leży, tylko trzeba go odwracać i tutaj właśnie mamy taki. Teraz trzeba go ładnie zesznurować. Można by zeszyć go też, ale już zesznurujemy. Na półgęsek to już muszą być gęsi y, utuczone, duże, bo tak jak się, tak to by nie, nie było tej wartości. A dzisiaj półgęsek wraca do łaski.
Bardzo jest ceniony wśród znawców te, tego smaku, bo to jest naprawdę wyjątkowe mięso. I trzeba to umieć zrobić. Raczej tego w domu nie zrobimy, musimy mieć, mieć wędzarnię, nie? Żeby było gdzie uwędzić. Do półgęska tylko używamy soli, żadnych innych przypraw, żeby to miało swój naturalny smak. I teraz idzie to do wędzenia na osiem godzin.
Osiem dni, a potem osiem godzin łatwo zapamiętać.
O, wędzimy to na drzewie z gruszki. Muszą być po prostu liściaste drzewa, nie? Bardzo długo, dymem, tak zwanym na zimno, wędzenie na zimno. osiem dziesięć godzin, czym dłużej, tym lepiej, tylko żeby nie zaparzyć tego, tylko tak pomalutku, żeby się wędziło.
Im wolniej i zimniej, tym lepiej. Z osiemnastowiecznych receptur dowiadujemy się, że dobrze uwędzone bez zepsucia i zgorzknienia dało się przechowywać w sianie przez dwa, a nawet trzy lata.
dziesięć godzin minęło, ale przekonacie się Państwo, że warto było czekać na taki rarytas.
Na tak chrupiący tłuszczyk na pewno.
Taki półgęsek można zjadać yy, z sałatkami, z tym, ale z pieczywem, z chrzanem. Raczej zawsze na zimno.
Włoskie prosciutto to przy tym wysiada. W końcu Polacy nie gęsi i swój półgęsek mają.
A ja w tym czasie wyjęłam pierś, pierś do folii i niech sobie tak troszkę dojdzie.
Dobrze.
Żeby była delikatna, ale nie tak strasznie różowa, żeby Iwonka jednak skosztowała.
Ja już mam tatarek, mam cebulkę, mam uwędzoną śmietanę i mam gruszkę, więc za chwilkę składamy, czekamy na Iwonkę, chwilkę pogadamy jeszcze, bo żeby powiedzieć jej o, o co tutaj chodzi.
Znaczy, ja ci powiem, że ja byłam bardzo zdziwiona, jak widziałam twoje składniki i ta gruszka z kiszonym ogórkiem e, nie komponowała mi się, więc jestem bardzo ciekawa, jak to razem wyjdzie. Bo to kiszony ogórek, tak?
Tak jest.
W końcu eksperyment to drugie imię Bartka.
Tu widziałem taką pietruszkę dekoracyjną.
Co byś chciał?
To, to nie, to jest lubczyk.
Lubczyk. Możesz co, jeżeli tylko chcesz.
Lubczyk, lubczyk, lubczyk jest ok.
Często jednak jest tak, że jak myślimy o tłuszczu zwierzęcym, to nie kojarzy nam się wyjątkowo zdrowo.
No niekoniecznie, ale wiemy doskonale, że ten tłuszcz sadełkowy, o którym już słyszeliśmy gdzieś tam kiedyś, prawda? On tutaj robi dużą robotę.
Dużą robotę, a o tej robocie powie nam dietetyk.
Gęsina jest kaloryczna, ponieważ w stu gramach tuszki gęsiej jest około trzysta czterdzieści kalorii. I porównując tutaj do mięsa z kurczaka mamy sto pięćdziesiąt osiem kilokalorii, więc wi-, widać tą znaczną różnicę, tak? Tylko że musimy o tym pamiętać, że mięso z gęsiny jest jednym z najlepszych mięs jakościowo. Druga kwestia to dobre tłuszcze. Zgodzę się jak najbardziej, bo gęsina zawiera kwasy, te niezbędne i nasycone kwasy tłuszczowe.
Takie jak jednonasycone i wielonasycone, które korzystnie wpływają na nasz organizm. Urozmaicenie w diecie jest dosyć ważne. Możemy stawiać tutaj na gęsinę nawet z tego względu, że ona ma niską zawartość cholesterolu, więc osoby nawet borykające się z podwyższonym cholesterolem mają jak najbardziej sobie wdrożyć taką gęsinę do diety od czasu do czasu.
No kochani, wy tu gadu gadu, jeść się chce, głodna jestem, umieram z głodu, chociaż szczerze mówiąc trochę się obawiam, jak wy chcecie mnie nakarmić surowym i półsurowym mięsem.
Kochana, czy kiedyś było źle?
No więc właśnie, to jest pytanie. Raczej się nigdy nie zawiodłaś i dzisiaj też się nie zawiedziesz, bo ja mam fantastyczne mięso, yy, Agatka ma fantastyczne mięso, to jest przede wszystkim bardzo wysokiej jakości.
Bo my się staramy.
Kończę doprawiać mój tatarek, zobacz, pięknie puszysty, gładkie mięso, piękny, piękny kolor. To jest najważniejsze. Mam gruszeczkę, już wykładam i tą wędzoną śmietanę, która już zobacz, jak pięknie pachnie. Nakładamy nasze dania.
Mało coś tej śmietany wędzonej.
A, bo musi być elegancko i muszą być składniki wyważone smakowo, ilościowo.
O matko, toż to jak deser wygląda.
No dobra, to ty tutaj działaj, a Agatka, co tam u ciebie?
Kochani, ja już tutaj ci nakładam i właściwie zaraz będzie można jeść. Jest puree z dyni, pieczone marchewki, podpieczona szalotka, ponieważ na jednej blasze piekliśmy wszystkie warzywa, potem mięso trafiło na nią, to te wszystkie smaki też gdzieś się wmieszały. Część tłuszczu, który wytopił się z gęsiny, też do warzyw trafił. Marchewki pieczone są bardzo słodkie, dynia niezwykle delikatna, bo jeszcze z kremówką i masłem. I co dla Ciebie miałam? Aha, tutaj jest ta kruszonka, czyli mamy też na tłuszczu gęsim, zdrowym, jak wiemy, taką kruszonkę z chleba, z tymiankiem i czosnkiem, żeby tutaj gdzieniegdzie też coś chrupało, żeby wszystko nie było takie jak dla niemowlęcia.
No i pięknie.
No i troszkę pieprzu, żeby jednak te delikatne warzywa też co nieco miały. Tu możemy też wykorzystać sos, który pozostał po pieczeniu mięsa. To mięso odpoczęło, ale troszeczkę tam się dobrego zebrało, więc też można go wykorzystać. Ja tu mam w folii jeszcze odrobinę tych soków. O proszę, żeby wszystko, niczego nie stracić z pysznego smaku gęsiny.
Wszystko zdrowe.
Jak najbardziej.
Wygląda pięknie i widać, że sekretnym składnikiem w kuchni Agaty jest zawsze miłość. A jako że jedzenie powinno być też przyjemne i zabawne, Bartek zawsze dba o oryginalną estetykę talerza.
Próbuję, uwaga.
Bardzo proszę. Dobrze, że ja nie próbowałem.
Dobre.
No.
Naprawdę dobre.
No widzisz.
Mm, jeszcze spróbuję.
Obiecałem. Musi naprawdę smakować, bo byś drugi raz nie wzięła surowego mięsa.
Nie, nie wzięłabym. Surowego mięsa bym drugi raz nie wzięła. No.
Bardzo się cieszę, tym bardziej. Jesteś jedną z najbardziej wymagających moich klientek.
Wiesz co, no dobre, takie naprawdę słodkie.
Takie gęsinowe.
Gęsinowe, słodkie, delikatne bardzo.
Dlaczego? Dlatego, że samo mięso jest delikatnie słodziutkie, bo jego, jego jakość tak naprawdę już tutaj widać to na talerzu.
Już się najadłaś chyba tym tatarem.
Ach nie, to malutki, <laughs> wiesz, jest duża kolejka chętnych.
Aha, od przystawki do głównego, rozumiem.
Tak, ja chętnie spróbuję twojego, bo no, są tutaj składniki, które bardzo mnie kuszą. Oczywiście pierś z gęsi, no i te dodatki, no dynia, e, marchewka, cebulka.
Wszystko w lekko słodkich nutach, ale myślę, że do gęsiny to w sam raz.
No tak jak właśnie lubię.
Zawsze z drżeniem serca pewnym jednak czekam na, te, na ten moment.
No zawsze nie wiadomo, jaki będzie werdykt.
No, o to chodzi.
Znaczy ja mam do was słabość i do waszych dań, ale nigdy nie wiadomo.
Nigdy nie wiadomo.
Wszyscy kucharze dobrze znają to lekkie napięcie, kiedy obserwujemy twarze domowników wkładających do ust pierwszy kęs. Gęsia skórka cierpnie.
Pyszne, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I wszyscy zadowoleni, bo podobno nie ma szczerszej miłości niż miłość do jedzenia.
Pierś z gęsi a la Agata i pierś z gęsi a la Bartek. Koniecznie trzeba spróbować obu, a potem wymyślić własne wariacje na ten temat. Ale gęsia pierś to dopiero początek. W naszym następnym programie na ruszt weźmiemy udka. Zapraszam.